Witajcie w kolejnej analizie. Hitowym Krzysiu jem zupę. Ten krótki filmik został udostępniony na kanale Kalaciak dwudziestego piątego listopada dwa tysiące jedenastego roku. Jest to pobrany filmik z oryginalnego kanału, który został zbanowany, ale o tym później. Na nagraniu widzimy chłopka o ksywie Pablo, który zwraca się do swojego kolegi Krzyśka, mówiąc mu, co robi. A co robi? Je zupę. Nie wiem, skąd taki fenomen tego krótkiego, bo dziewiętnastosekundowego filmu. Może to, że jest banalny i prosty w swój sposób. Na tym samym kanale możemy zobaczyć też druga część całej zupnej akcji. Pablo i Krzysiek należą do ekipy Mielno. Ta dwójka przyjaciół wraz z pozostałymi członkami tej ekipy mają do dziś swój kanał na YouTube o nazwie Mielno Niszczy Każdego T V. Jest to już ich trzy kanał, bo poprzednie dwa zostały zbanowane. Jak wiemy, YouTube nie lubi, że tak to ujmę, imprezowych kanałów, więc nie dziwię się, że ich zbanowali. A szkoda, bo pewnie nie jeden epicki materiał przebadał. Do dziś możemy zobaczyć u nich wiele imprezowych akcji w Mielnie. Jest ich aż czterdzieści dziewięć, więc jest co oglądać. Pijackie akcje, imprezki urodzinowe czy wywiady z przypadkowymi ludźmi, którzy bawią się w Mielnie. Można powiedzieć, że kiedyś to było. Od dwa tysiące osiemnastego roku nie pojawią się już nowe filmy. Szkoda, ale trzeba też wiedzieć, że lata lecą i już wielu z tej ekipy, jak nie każdy, ma już po prostu swoje życie. Może tak się stało w tym przypadku. YouTube też nie daje powodów, by ciągnąć taki content kanału. Na kanale Mielno Niszczy Każdego T V pojawił się ponownie film Krzysiu jem zupę. Nie mogło zabraknąć wideo, dzięki któremu to wszystko się zaczęło. Więc nie jest aż tak źle, gdzie pobierają jakieś wideo. Tak by sam materiał przepadł z usuniętymi kanałami. Pablo i Krzysiek dzięki temu filmowi zyskali wielką rozpoznawalność. Zagrali nawet w reklamie Netii. Pablo i jego słynna żółta miska już zawsze będzie jednym z symboli polskiego YouTube. A wam podoba się jedzenie zupy przez Pabla? Do następnego.
Krzysiu, Krzysiu, jem
Kurwa, takie by jajo, kurwa, bolało. Co? Co?
zupę.
No dobrze, cieszę się.
To dzięki.